Szybko Wam pokażę, co się tutaj dzieje. Przyjechały donice. One będą takie całe e, zardzewiałe. Już się nie mogę doczekać tego efektu finalnego. E, to będą donice w ogródku. A może się tam przejdziemy? Chodź, Wikcio. Do naszego ogródka wjeżdżają skrzynie. Będzie ich więcej tym razem. My w domu siedzimy zwiększoną ekipą. Do dzieciaków coś się przeplątało. Mam nadzieję, że szybko puści. Nastawiam wodę na makaron. Będzie zupka pomidorowa z makaronem dzisiaj. I jak już sobie ponarzekałam, że trzeba dojeżdżać wszędzie, to powiem Wam, że tego miejsca na ziemi nie chciałabym zamienić na żadne inne. Biega! Dzieci mają lekcję rolnictwa. Przyjechaliśmy na pole, gdzie ostatnio był siany jęczmień browarny. Wschodzi już. Cisza i spokój.
Ślimak australijski tu kopał.
Co tutaj się wydarzyło?
Mama!
Co się wydarzyło?
Mama, bo tu jest jedno łóżko i tam się wchodzi.
No nie.
Jest przytulny pokoik z latareczką.
I co, wy tam chcecie spać dzisiaj?
Tak.
To chyba jakieś żarty. Figa. Mały ciasny, ale własny. Kogo wy tu macie? Małpkę, kota, misia i latarkę.
I świnie.
Pepe nawet.
<laughs>